Panie Stasiu, pan siebie widzi, czy nie?
Znaczy ja słabo, z tamtej strony lepiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jest niedziela i spróbujemy nagrać y, inaczej, to znaczy zrobimy taką wycieczkę drużyną, bo już jest nas y, trzech, jest więcej, Tak.
Naszą drużyną. Więcej.
Będzie inne wspomaganie, jak to będzie działało, zobaczymy. Y, co planujemy nagrać? Planujemy nagrać takie miejsca, które są no, mało widoczne, ale o których można coś opowiedzieć. I one będą, po, no, z, będą leżały na terenie gminy Nowy Dwór i Sidry dzisiaj. Jak to wyniknie, zobaczymy, co z tego wyniknie. Odwiedzimy również przy kościele w Siderce, odwiedzimy miejscowość Butrymowce. I ja bym prosił, jakby ktoś miał coś ciekawego do opowiedzenia z tych naszych terenów podlaskich, o których w zasadzie nikt nic nie wie i nikt nic nie mówi, żeby się zgłosił albo do pana Maćka, albo do mnie jakoś i spróbujemy coś wytworzyć z tego.
Dobra, w takim razie, panie Stasiu, jedziemy.
Dobra. No, to jedziemy.
Jedziemy. Nikt nas nie rozjedzie.
Nie, to nikt nie rozjedzie, bo tu mało kto jeździ.
Okej. Jak stajemy?
Ja będę od tyłu, to znaczy ty weź od tej strony, ja od tej. Ja mam szersze drugie.
No, robimy pierwszy przystanek przy wsi Plebanowce. Jest taka legenda wśród starszych ludzi, kiedyś mi opowiadali, że tutaj na tym pagórku przy wsi Plebanowce stał nowodworski kościół. Na najstarszej mapie istniejącej kościół jest nowodworski, jest narysowany po tej stronie Biebrzy, nie po tamtej, po której stoi teraz. Czy to jest prawda? Nie wiem, jest to legenda. Jedna z wielu okolicznych. No to
O tam.
tu, gdzie on był, nie wiadomo.
Tu.
Słuchaj, teraz będziemy, odwiedzimy miejsce, gdzie stała karczma, która należała do majątku Kudrawka. No jesteśmy teraz w takim miejscu między wsią Plebanowce a Butrymowce.
Gdzie widać tutaj resztki bruku jeszcze. Tu stała karczma, tutaj, bo droga nie była tu, gdzie jest teraz, ale była tak zwany gościniec królewski, który prowadził z Różanego Stoku do Grodna, gdzie posłowie zjeżdżali się na Sejm. Była tam, szła górą ta droga. I tu była ta karczma na wyższym miejscu. Została ona spalona po wojnie. Tu jeszcze są takie, no, no ja wiem, czy trudno powiedzieć, czy to są fundamenty, bo to po drewnianej to było kilka kamieni. Te kamienie zostały usunięte parę lat temu. Tu naprzeciw jest droga, która prowadzi prosto do majątku Kudrawki, bo ta karczma należała do majątku Kudrawka. Oczywiście prowadził ją Żyd. Ta droga prowadzi prosto do majątku Kudrawki. Po drodze jest taka tak zwana głęboka dolina. Dolina wypłukana przez rzekę podziemną prawdopodobnie. No a to stąd jest, nie wiem, osiemset tysiąc metrów do majątku Kudrawka. Jesteśmy nadal na trasie między Plebanowcami a Butrymowcami. Za moimi plecami jest tak zwana Tatarska Hara, czyli Tatarska Góra. Zawsze mnie zastanawiało, dlaczego ludzie tak ją nazywają. Do, doszedłem, w, że tu, na tym terenie, nie mówię, że w tym miejscu, ale na tym terenie, zakończyła się w roku około tysiąc sześćset pięćdziesiątym lub tam pięćdziesiątym piątym bitwa ze Szwedami, zwana w historii Bitwą Grodzieńską. Ostatni aspekt ten, tej bitwy rozegrał się na przeprawie przez rzekę Sidrę, która jest tu po mojej prawej stronie przy wsi Butrymowce. I y, tu zostali po, od wschodniej strony pochowani Tatarzy, którzy brali udział w tej bitwie i którzy zginęli. I jak tą drogę, przy której my stoimy, yy, zaczęli sypać żwirem, więc postawili koparki tu od wschodniej strony, bo tu był dobry żwir, ale z łyżki koparki zaczęły się wysypywać koście i, jak mówili ludzie, kinżały. Więc przestawili koparkę z tej strony góry, żeby po prostu no, nie naruszać grobów tych, tych, tych yy, Tatarów.
Ten krzyż, który stoi za moimi plecami między tymi e, świerkami, to on jest postawiony przez kogo innego w całkiem innej intencji, e, przez właściciela tego terenu. Zaraz jeszcze tutaj pokażemy taki no, ciekawy archeologicznie twór, gdzie no, około trzydziestu lat skarpa wisi, jest kamienisty taki grunt. No dość ciekawie to wygląda, niemniej tam troszkę drzew kilka się osunęło na to. No tutaj właśnie stoimy nad tym wybranym pagórkiem, skąd ta droga była, na drogę żwir był brany. Tu jak widzimy jest bardzo dużo kamieni, żwir jest kamienisty, na pewno do budowy drogi było gorsze miejsce niż tam od wschodniej strony. I tam ta, ta skarpa, którą widać, ona wisi tak ze trzydzieści lat. Jest no, widocznie dużo wap, wapnia zabiera, margla i tam między innymi taki potężny kamień wisi w tej skarpie. I to się nie osypuje. To jest no, no dość ciekawy twór geologiczny w tym miejscu. No jesteśmy teraz za wsią Butrymowce, nad rzeką Sidrą. Tu płynie Sidra, tam widać e, tama jest na Sidrze. Tu w tym miejscu była kiedyś przeprawa, czyli był bród przed, przez rzekę e, z Różanego Stoku przez Grzebienie do Grodna. E, Grzebienie, wieś, była, była wsią królewską, nie odrabiali pańszczyzny, ich zadaniem były tam no, posługi przy polowaniach i żeby w, był wyznaczony ten bród, którędy można w każdej chwili po dnie rzeki przejechać. E, Tu przede mną z przodu, jak jest wieś Butrymowce, w historii wyczytałem, że wieś Butrymowce była obsadzona Litwinami i oni służyli do ochrony brodu, bo wszystkie e, niebezpieczeństwa szły od wschodu, czy Rosjanie, czy Turcy, czy Tatarzy, czy tego, wszyscy, wszyscy, wszystkie szły od wschodu i po prostu był potrzebny alarm. Tu za wsią Butrymowce są takie wzgórki, gdzie prawdopodobnie kiedyś stały posterunki po prostu, żeby było widać dalej i obok tej trasy, drogi królewskiej, gościńca, jak to mówią, No, którędy przeprawiali się ci posłowie na Sejm do Grodna. Tu w, gdzieś nie możemy znaleźć, są na tej łące, bo to jest łąka kolegi akurat, są kamienie wyłożone od tej rzeki, gdzie, gdzie był ten bród. Istnieje jeszcze taka legenda, że właśnie w czasie tej bitwy grodzieńskiej na tym, że tu być może w tych bagnach gdzieś leżą armaty szwedzkie na tamten czas, nie utopione, krótko mówiąc. Ale czy to jest prawda, nie jestem w stanie stwierdzić, bo zarówno rzeka na bagnie mogła zmienić swoje miejsce, którędy przepływa, jak i czas. No, jest to legenda, czyli takie no, luźne opowiadanie. Niemniej takie coś o tym się mówi. No jesteśmy teraz w miejscowości Siderka, przy kościele. Te mury, które tam widać za tym ciekiem wodnym, to jest dawny majątek Siderka. W czasie powstania styczniowego panem na majątku Siderce był pan Zawistowski, który zebrał ludzi z tych terenów, wyszkolił ich i zaprowadził do Puszczy Knyszyńskiej, gdzie o nim się mówi jako o pułkowniku Zawistowskim. Zginął on w miejscowości, nie pamiętam dokładnie jakiej, niemniej ona jest w tej chwili na Białorusi. I ludzie tutejsi po prostu wracali z tego powstania w rozsypce do domu. Były później no, różne tam pertraktacje, niemniej ten majątek został spacyfikowany i prawdopodobnie w ciągu jednej nocy trzy razy zmienił właściciela, bo kupił go jakiś oficer carski i po prostu przegrywali go w karty. No jesteśmy teraz za kościołem w Siderce. Z tyłu stoi taki pomnik duży z tablicą, gdzie pisze tak: kto na wieczne wszedł Bożogi, Kogo światłość zórz przenika, ten nie będzie pytał drogi u ziemskiego przewodnika. Zaszło jej słońce, gdy jeszcze dzień był. Świętej pamięci Wanda z Prus Pruszanowskich Matuszyńska. Urodzona szóstego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy rok, zmarła śmiercią tragiczną dnia czternastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziesty drugi rok. Ci Matuszyńscy byli właścicielami majątku Siderka po, no już po powstaniu styczniowym, bo do powstania styczniowego właścicielami byli Zawistowscy, a ta pani Matuszyńska zginęła śmiercią tragiczną, bo po prostu z miłości strzeliła sobie w głowę.
Panie Stasiu, kogo ona kochała, pan nie wie?
Nie wiem, tego nie wiem. Jesteśmy teraz na drodze pomiędzy Siderką a Podsudkami. W lesie na wzgórzu, to jest, nazywa się Pański Las, tak ludzie nazywają. Stoi taki pomnik, kamień, gdzie pisze obóz, inicjały są tysiąc dziewięćset trzydziesty ósmy rok. Tu jest tablica informacyjna, którą zaraz przeczytam, ale najpierw opowiem o tym kamieniu. Ten kamień nie stał tak pionowo, leżał tu na środku drogi. Jak tą, ta droga była robiona, to jedni jeździli z jednej strony kamienia, drudzy jeździli z drugiej strony kamienia, bo tu taki e, Józef Bogdan, pan starszy, nie pozwalał tego kamienia przemieszczać. Mówił, że to jest pamiątkowy, ma tu leżeć. Później jak on zmarł, ten kamień został przesunięty na tamtą stronę, a teraz nie wiem kto, ktoś tu z miejscowych go no, wyeksponował tak jak jest teraz, gdzie jest no, odnowiony jest ten napi- napis i jest no, zrobiony bardzo ładnie według mnie. Obok stoi tablica, która wyjaśnia, y, o co chodzi. Pomnik pamięci siedemdziesiątego szóstego Lidzkiego Pułku Piechoty imienia Ludwika Narbuta. W czasie wakacji trzydziestego ósmego roku przybył w okolice Sidry siedemdziesiąty szósty Lidzki Pułk Piechoty imienia Ludwika Narbuta i rozłożył się obozem pod wsią Siderką w odległości trzy kilometry od Sidry. W dniu piętnastego sierpnia pułk obchodził święto, na które przybyła tłumnie okoliczna ludność, w szczególności dziatwa szkolna. Imponujące i niezatarte wrażenie wywarła na wszystkim msza polowa, defilada, a następnie zabawa urządzona pod gołym niebem. W czasie swego pobytu w okolicach Sidry pułk doprowadził do należytego porządku i ogrodził groby poległych w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku bohaterów. W dniu dwudziestego pierwszego sierpnia odbyła się w Sidrze uroczystość poświęcenia grobów i oddania przez pułk honorów wojskowych. Dzieci szkolne przyrzekły dowódcy pułku że będą opiekować się grobami poległych bohaterów. Kamień został odnaleziony i postawiony czynem społecznym przez mieszkańców Potrubowszczyzny i Sidry przez Sidrzańskie Stowarzyszenie Historyczne imieniem Eustachego Wojlowicza. Cześć i chwała bohaterom. Jest zdjęcie yy, również. No według mnie to jest bardzo ładnie zrobione, bo kiedyś to dla mnie właśnie ten yy, Józef Bogdan opowiadał o tym kamieniu. I ja go pamiętam, jak on leżał na środku drogi. Niespawana, klepana jeszcze.
To jest po pociskach, tak?
No tutaj wiesz, to są ślady po pociskach z czasu wojny. Brama jest kowalskiej roboty, jest zaklepywana. No jest stara. Zaraz tu na tej chyba jeszcze było gdzieś kilka. Nie widać tych śladów. Teraz pójdziemy tam na górę i tam będziemy opowiadać o tym, kto tu spoczywa.
Dobra. Dobra.
No jesteśmy teraz na starym cmentarzu w Sidrze. Jesteśmy obok grobu Wańkowiczów i Ryszków. Wańkowicze, ten pisarz, malarz, wywodzą się tutaj z Kniaziówki. Oni pochodzili. Ryszka przyszedł w, przy, w prymy do Wańkowiczów przed wojną. I tu jest tablica pamiątkowa, profesor, doktor habilitowany Franciszek Ryszka, urodzony w Kniaziówce w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, zmarł w Warszawie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Ten pan profesor napisał taką książkę, w zasadzie ich chyba dwie czy trzy jest, Pamiętnik inteligenta. I y, pierwsza książka jest Wzrastanie.
Tą książkę ja wypożyczyłem w Bibliotece Publicznej w Sokółce i ona w niej po prostu opisują zwyczaje, zdarzenia rodzinne z tych okolic, jak się odbywały wesela, jak jechali do Bobry Wielkiej na koncert Paderewskiego i wiele, wiele takich no, okolicznych tutaj zdarzeń jest opisanych z czasów Powstania Styczniowego. No po prostu dość ciekawa jest książka i chcę powiedzieć, że tu na naszych terenach wywodzili się, urodzili się wielcy ludzie, którzy są, którzy są no, znaczni dla naszego narodu. Tu jeszcze stoją takie pomniki żeliwne, to wszystko, tak jak mówiłem, są z, e, od pana Brzostowskiego. Pomnik Bera, czyli właściciela e, Makowlan, e, starosty Sokólskiego kiedyś. Tu jest pięknie odnowiony drugi, zaraz nie pamiętam w tej chwili, czy on jest. Zaraz e, tutaj no, Maciek, e, sfilmują koledzy po prostu, pokażą, co tu jest na tym cmentarzu bardzo starym. Tu spoczywają zwłoki świętej pamięci Ottona Bera, Bauera, e, byłego marszałka szlachty e, powiatu sokólskiego. Żył lat pięćdziesiąt osiem, e, tysiąc osiemset sześćdziesiąty piąty rok, pokój jego duszy. No jesteśmy teraz w miejscowości Sidra, oczywiście w gminie Sidra. Tu są w parku y, fundamenty zboru, zboru kalwińskiego. Jest tablica fundamenty siedemnastowiecznego zboru kalwińskiego w, w Sidrze. Z tego, co ja słyszałem, to za czasów zaboru rosyjskiego katolicy nie mogli nabywać majątków, ziemi, kupować za dużo, byli ograniczeni prawami takimi, więc część z nich po prostu zmieniało wiarę po to, żeby móc przeżyć. Czy to jest prawda? Nie wiem. Ja tak słyszałem i tyle mogę powiedzieć. Dość duży był ten zbór, bo jest, są fundamenty rozległe, tam dalej jest wejście e, zrobione, no i, i to taka pamiątka jest po prostu w, w centrum Sidry. No to na dzisiaj y, kończymy dzisiejszy filmik w Sidrze przy tym zborze kalwińskim. Czy ja dobrze oprowadzałem po tej mojej okolicy, czy źle, to wypowiedzą się moi koledzy, z którymi to się nagrywa te, te filmy. Szukam ludzi, którzy mają coś ciekawego do powiedzenia i opowiedzenia, zdarzeń, historii i temu podobnych rzeczy. Bardzo chętnie Wysłuchamy, ewentualnie coś się nagra i się opublikuje.
Także dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy do oglądania następnych odcinków. Zapraszamy też do dyskusji w komentarzach i tu zapraszamy, jeżeli ktoś ma coś ciekawego do powiedzenia, to chętnie się skontaktujemy z takimi osobami. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.